Tu mamy jedno, tu cię będzie widać z tyłu, tu cię będzie widać z przodu, potem ci pokażę, co się nagrało.
Który to rocznik?
Jest 82, 4 dychy. Wyciągnąłem z tego, z krzaczorów, gość trzymał 2 lata pod płotem, pół roku <laughs> przywracałem go do jezdności.
A skręca?
Skręca, hamuje, trąbi, wszystko dobrze.
Ej, a kto
Aż tutaj promujemy gadulstwo. Nie przejmuj się. Krzysiek jak mi powiedział, co mi będzie opowiadał, to się
Złapałeś się za głowę.
<laughs> osiwiałem, ale dobra, no. Możesz zacznij od tego, bo to będzie takie śmieszne, powiedz, żeby się przedstawił ojciec ten.
Imię, nazwisko, zawód, wykonywane zajęcie.
Imię Paweł, nazwisko Rosak, wykonywane zajęcie prawnik, szczegółowo adwokat.
Szkoła podstawowa, która czy jeszcze istnieje? Jeśli tak, czy zmieniła się, kiedy ostatni raz zwiedzałeś ją w środku?
Szkoła podstawowa numer 7, kiedy ostatnio odwiedziłem. Bardzo dawno, a wciąż istnieje w tym samym miejscu. Bardzo dobra podstawówka.
Dlaczego wybór ELO, a nie jakiejś innej szkoły? Jak wybierali rówieśnicy?
Naturalną jakby gdzieś tam siłą rzeczy było to, że no, muszę mieć maturę, czyli w grę wchodziło technika lub licea, a w związku z tym, że jakiegoś tam zacięcia technicznego nigdy nie miałem, no to zostało liceum. W tym akurat momencie nie kontynuowałem żadnych tradycji rodzinnych, jeżeli chodzi o liceum kędzierzyńskie, bo ani mama, ani tata nie są z Kędzierzyna Koźla, więc jako pierwszy z rodziny poszedłem do liceum kędzierzyńskiego. Myślę, że to jakiś był taki naturalny wybór. Tak po prostu miało być.
Był dobra, już myślałem, że powiesz, że pierwszy z wszystkich poszedł do szkoły.
Nie, nie, nie. Tak źle nie było. Tak źle nie było.
Jak wyglądała rekrutacja?
Był egzamin do liceum. Wspomnienia są i to nie najlepsze. Powiem szczerze, że ta podstawówka, o której rozmawialiśmy, czyli szkoła podstawowa numer 7, miała bardzo mocną fizykę. Tam uczyła dwójka fantastycznych nauczycieli. To byli państwo Witek. Ten, kto chciał, mógł być dobrym fizykiem. No ja tak akurat mi ta fizyka przypasowała. Podobał mi się styl nauczania pani Witek. I w 8 klasie pojechaliśmy na wojewódzką olimpiadę do Opola.
Wygraliśmy tę olimpiadę jako podstawówka, a indywidualnie dla pierwszych trzech osób było zwolnienie z egzaminu do liceum. No ale jak to życie czasami płata figle, zająłem najwspanialsze miejsce dla sportowców, czyli czwarte. No i w związku z czym taki egzamin musiałem zdać. Z polskiego nie miałem żadnych problemów. Z matematyki zdawałem do klasy matfiz, więc w związku z czym no jakby większy nacisk był tutaj na matematykę. Pamiętam, jak dziś były trzy zadania, gdzieś tam zrobiłem sobie lekką ściągę, bo miałem problem z zapamiętaniem sinusów i kosinusów. No i tak tą ściągę zrobiłem, że zrobiłem ją źle. I niestety dwa z trzech zadań no, miały złe wyniki końcowe. A zły wynik końcowy jakby dyskwalifikował, może nie w całości, tak jak jest to teraz obecnie, ale w większej części to zadanie. W związku z czym nie byłem w pierwszej gdzieś tam 30 osób, które się kwalifikowały na podstawie oceny z matematyki. I pomógł mi właśnie ten konkurs fizyczny, to zajęcie tego czwartego miejsca jednak gdzieś tam dyrekcja wzięła to pod uwagę i tak oto rozpocząłem naukę w pierwszej klasie matematyczno-fizycznej.
Które to było pytanie?
<laughs>
<laughs> Tego nie wycinaj. <laughs>
Lubię takie kurczę, gadaj, gadaj.
A, czy pamiętasz swój numer w dzienniku?
Tak, pamiętam. Bardzo charakterystyczny numer Michaela Jordana, czyli 23.
S.
Kupy będzie, jak ktoś jeszcze z mojej klasy przyjdzie i powie, że miał ten sam numer, ale
No, to weź jeszcze powiedz 25, 6, to ja to wytnę.
SP.
w moich czasach
Za moich czasów było lepiej.
No to oczywiste jest przecież.
A paliwo było wtedy?
Było.
było. Było. I po złoty 50.
Tak, też lepiej.
A no teraz jest zasilany czymś normalnym.
A to myślisz, że to elektryk jest?
Nauczyciel, o którym zmieniłeś zdanie na przestrzeni lat. Na przykład kiedyś kosa, teraz doceniasz.
Na pewno największą kosą za moich czasów była moja pani matematyczka, czyli pani Aldona Kaczmarczyk, która została później panią dyrektor, a później niestety zginęła w tragicznych okolicznościach w wypadku samochodowym. To już po naszym wyjściu z liceum.
No była kosą niesamowitą. Napięcie podczas wybierania do odpytywania było tak duże, że jedna z koleżanek z klasy kiedyś zemdlała podczas wodzenia przez panią Aldonę długopisem po liście nazwisk do wyboru, do odpowiedzi. To na jakiś czas, że tak powiem, powstrzymało zapędy kokiczne pani Aldony.
Widać, że najsprytniejsza z was wszystkich była.
Całkiem, całkiem możliwe. Ale uratowała wszystkich wtedy, bo nikt nie był na skutek tego zdarzenia odpytywany. Z perspektywy czasu, ponieważ poszedłem na Politechnikę, przez pierwszy rok byłem bardzo wdzięczny pani Aldonie, bo nie miałem żadnych problemów z analizą matematyczną. Trzaskaliśmy w czwartej klasie przed maturą takie zadania, że jak się później okazało, były to zadania z podręczników już studenckich.
Muzyka, czy była jaka? Teraz mamy serwisy internetowe. Skąd kiedyś brało się nagrania?
Kasety.
Czy to jest żabka drive-thru?
Boże, jaki materiał. Okej. Co ja z tego zrobię? Kurde, super.
Pamiętam jakąś dyskotekę taką zabawną na sali gimnastycznej, w której był <clears throat> DJ, taki prawdziwy DJ jak na tamte czasy, to miał niesamowitą ilość i zbiór płyt winylowych i te płyty z takim pietyzmem, do dzisiaj pamiętam, jak nam coś puszczał, to wyciągał z tych opakowań. Co było śmieszne, to on puszczał to wszystko z gramofonu, który w sytuacji, kiedy za blisko się tam gdzieś tańczyło dosyć mocno w pobliżu jego tak zwanej konsolety, no to igła, która jeździła po tej płycie, <laughs> przeskakiwała i doprowadziło to do tego, że gdzieś, pamiętam, jakieś 20 metrów <clears throat> była strefa ochronna wokół DJ-a, co znacznie zmniejszyło możliwości i ilość tańczących. Jedziesz, maleńki.
No. Cięcie.
Ciąć.
Aha. Sport, czy coś...
Musimy go budzić.
Co?
Musimy cię budzić. No. Dwa dziadki, kurde, wspominają. Dobra, dawaj.
Jak ci na balkonie w mapetach.
No. Tak. No, pani ma
Uratowaliśmy pani życie.
<laughs> Już myślałem, że zaraz silnik wypadnie, auto stanie.
Czekaj.
Sport, czy coś uprawiałeś? Może jakaś dyscyplina została? Czy pojawiła się jakaś nowa?
No i tu dochodzimy do sedna sprawy. No oczywiście wszechobecna siatkówka, na stałe związana z Kędzierzynem Koźlem.
Jak przyszedłem do liceum, to już trenowałem siatkówkę. Sala gimnastyczna, którą dysponowała moja <clears throat> kędzierzyńska alma mater, to miała wymiar jednego boiska do siatkówki i tam fantastycznie się momentami grało. Moim WF-istą <clears throat> był pan Paweł Buchta. Z tego, co mi zostało, to pamiętam, jak każdą dużą przerwę, czyli każde 20 minut w pierwszej klasie wykorzystywaliśmy na łupanie w siatkówkę. Bez żadnej rozgrzewki, bez niczego. Nie próbujcie tego sami w domu, bo konsekwencje takiego uprawiania siatkówki dzień w dzień ponoszę do dnia dzisiejszego. Przychodziliśmy na salę, piłki leżały i wykonywaliśmy ataki. I nie wiem, jak ci nauczyciele to znosili, bo to non-stop było właśnie łup, łup. I którejś przerwy pan Buchta nie wytrzymał, wyszedł z kantorka. Trafiliśmy chyba na jakiś gorszy dzień. I w niecenzuralnych słowach poprosił nas, żebyśmy opuścili salę gimnastyczną w trybie natychmiastowym. Czyli na następny dzień pojawiliśmy się tam znowu, a pan profesor nie pamiętał o swojej słabości z dnia poprzedniego. Ale generalnie siatkówka była, jest i będzie ze mną.
Prawda ekranu, najważniejsze. Dobra.
Ludzie patrzą na ulicę.
Najwyżej powtórzymy cały.
O ja ci. Koleżanka lub kolega. No, moja większość wspomnień licealnych to jest związana z jednym kolegą, to jest Maciek Kuciel, serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj pracujący dla TVN-u jako redaktor, robi fantastyczne programy. Niestety większość z nich jest puszczana bardzo późno, bo dotykają ważnych i ciężkich problemów związanych z pewnymi aferami, również kryminalnymi. Z kolegą Maćkiem w liceum ujawniło się nam tak zwane zacięcie sceniczne. Polegało na tym, że postanowiliśmy występować na przeróżnych imprezach. Robiliśmy kabaret, robiliśmy jakieś programy satyryczne. Fantastycznym handicapem tego rodzaju działalności w liceum było to, że znikaliśmy z lekcji. Jeżeli było pytanie, gdzie są Rosak i Kuciel, no to wystarczyło odpowiedzieć, że są na próbie. Dzisiaj się śmieję, że w niektórych momentach był to indywidualny tok nauczania.
Z tymi naszymi próbami zresztą związana jest jedna z najlepszych anegdot w mojej historii licealnej, a mianowicie w trzeciej klasie dołączył do nas kolega Marek Bąk. A że był niezwykle uzdolniony muzycznie, grał fantastycznie na gitarze. No postanowiliśmy od razu skorzystać z jego talentu. A ponieważ <clears throat> on ledwo przyszedł do tej naszej szkoły, no to tak jeszcze nie opanował tego, że można znikać wykonując próby. Jeszcze trochę się nieśmiało czuł w naszej społeczności, jeszcze się trochę bał nauczycieli. No i w którymś momencie była bardzo ważna próba, to już była jedna z prób generalnych przed imprezą bożonarodzeniową i Marek postanowił zostać na lekcji geografii u pani profesor Ewy Wrany. Serdecznie pozdrawiam. A potrzebowaliśmy go, był akurat niezbędny, żeby tam gdzieś na tej gitarze grać. Ponieważ nikt z naszej klasy <clears throat> nie chciał narażać się pani profesor, no to wysłaliśmy gościa z czwartej, żeby sprowadził Marka na próbę. A gość z czwartej przyszedł do pani Wrany, powiedział: dzień dobry, czy mogłaby pani puścić Bąka na próbę? I ta historia nawet doczekała się gdzieś tam nagrody w Radiu Jedynce. Pamiętam, kiedyś dostałem jakiegoś bałwanka, maskotkę za tą dykteryjkę, która zaświadczam, że jest jak najbardziej prawdziwa.
A ty pamiętasz, jakie pytanie ci zadałem?
Tak, o uczniu. No wiem. O kucielu.
Ale który się Aha. Jak wyglądała studniówka? Gdzie, z kim, stroje, polonez, kreacje, wspomnienia?
Co, studniówka, rok 1992. Największym problemem, wydaje mi się, że to się nie zmieniło, to było, z kim pójdę na studniówkę. Oczywiście no, część tam chłopaków i część dziewczyn miały stałych partnerów. Natomiast, żeby było zabawniej, to część tych stałych par powstawała w celu udania się na studniówkę, a niekiedy niejednokrotnie było tak, że na skutek studniówki ja byłem na studniówce z koleżanką Kamilą. Serdecznie pozdrawiam. I oczywiście w dniu studniówki to chemik rozgrywał jakiś ważny mecz. Duża część mojej klasy Tu właśnie w hali sportowej odbywała kibicowanie przed studniówką. Byliśmy ubrani już w gajery, w garnitury. Poszliśmy na mecz, który miał się szybko zakończyć. Na nasze nieszczęście to było 5 setów. No i doszło do tego, że jest nagranie ze studniówki, że nasze partnerki, nas tam chyba było trzech na tym meczu. Zaczął się polonez. Stoją same trzy, a nas nie ma. No i pamiętam, jak gdzieś wpadliśmy w ostatniej chwili i jako jedni z ostatnich, już nawet nie w miejscach dla naszej klasy, ale dołączyliśmy do sznura związanego z tym polonezem. Kamila się musiała chyba źle czuć i stresować. To ja przepraszam z tego miejsca.
Dobra, styknie tego, 12. A ty masz...
Ty, a podjedziemy pod kebaba?